Moje doświadczenia z firmami, które oferują wykończenie pod klucz, jest raczej złe. Często jak poczytamy sobie opinie o, o tych najbardziej popularnych firmach wykańczających, um, współpracujących z deweloperami, no to tam niewiele dobrego znajdziemy. I z takim też nastawieniem zawsze idę na odbiór. I nie to, żebym robił laurkę tej konkretnej firmie, ponieważ było kilka wad, które no warto byłoby prześledzić i ponaprawiać, ale było kilka rzeczy, które zwykle są niezrobione, tutaj były. Na przykład zasylikonowane ościeżnice e, drzwi do łazienki. To jest tyle ważne, że te wszystkie ościeżnice to jest tak naprawdę sprasowana dykta i jak dostanie trochę wody, to puchnie. Więc to trzeba najpierw zalakierować od dołu, a potem uszczelnić, żeby tam ta woda się nie dostawała i to wtedy jest dużo trwalsze. Doskonale to widać w łazienkach, w których przy samych drzwiach od razu jest wanna, bo tam zawsze coś poleci bokiem, dostanie się na tą mm, ościeżnicę i ona sobie spuchnie. Natomiast jeżeli to jest duża łazienka, jest e, tak zaaranżowana, że tam nie ma co podciekać, no to dopóki nie będzie żadnej awarii, to tam się nic nie stanie. Co mi się zawsze rzuca w oczy w kosztorysach e, firm wykończeniowych, to jest gładź na sufitach. Jako wykonawca w życiu bym nie położył gładzi na sufitach, bo by mnie ręce bolały. A jako inżynier wiem, że pogrubianie warstwy tynku na suficie grozi jego spadnięciem komuś na głowę. Więc wykonuje się zwykle szpachlowanie, a szpachlowanie powinno być nieco tańsze, więc to warto zawsze sobie tam doprecyzować, bo oczywiście wszyscy chcemy mieć piękny, ładny, równy sufit, ale pytanie, czy to na pewno była gładź, czy nie samo szpachlowanie. Czy tu dostarczyli wysoką jakość, jak w przypadku robót nawet u dewelopera? Wady są zawsze, jeżeli naprawią, no to będzie dobrze. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć.